Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale URBEXproject. Słuchajcie, dzisiaj pokażę wam pewien opuszczony domek, do którego właśnie już zmierzam. Z tego co się orientuję, to znajdują się wewnątrz bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Mam nadzieję, że uda mi się te rzeczy wam pokazać. A teraz już muszę być cicho, bo praktycznie dookoła są same domy, gospodarstwa i nie chciałbym zostać zauważony. Także widzimy się po krótkim intro. Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Halo, dzień dobry, czy jest tu ktoś? Słuchajcie, moi drodzy, zdaje się, że nikogo nie ma. Zobaczcie sami, drzwi są otwarte. Także bez problemu można wejść do środka. Ja oczywiście przymknę te drzwi, aby nikt nie myślał, że tutaj wchodziłem. No i oczywiście będę musiał być cicho. Spróbuję ustawić kamerę tak, abyście cokolwiek tutaj w ogóle widzieli. Chociaż myślę, że ISO jest odpowiednio ustawione. Dobra, słuchajcie. Zwiększyłem troszkę ekspozycję. Oczywiście zakładam rękawiczki. Oczywiście bezpieczeństwo jest najważniejsze. No i tak, moi drodzy, może przejdziemy już do pierwszego pokoju po tej stronie. I już na samym początku widzę, moi drodzy, że znajduje się tutaj mnóstwo niesamowitego wyposażenia. Zobaczcie. Spójrzcie na tą niesamowitą lalkę. To już kolejna lalka, którą spotykam podczas urbexu. No ale sami zobaczcie, klimat tego domu jest po prostu wręcz niesamowity. Przynajmniej tego pokoju. Co my tutaj mamy? No, niesamowite. Niesamowite portrety, moi drodzy. Osób, które tutaj zapewne mieszkały. I słuchajcie, pewnie znowu będziecie narzekać, że jest ciemno, ale ja nie chcę świecić zbytnio tutaj światłem, żeby mnie po prostu ludzie nie zauważyli. Myślałem, że będzie troszkę słoneczniejsza pogoda, ale no niestety tak się nie udało. Niemniej jednak myślę, że coś jednak tutaj widzicie. Kurczę. <laughs> To jest naprawdę niesamowite.
Przepiękna lalka. Zobaczcie, jak ona się pięknie prezentuje, moi drodzy. Czyż nie jest to niesamowite? Mam nadzieję, że uda nam się dowiedzieć, kto tutaj mógł mieszkać. Słuchajcie, mamy piękny wazon ze sztucznymi kwiatami. Oczywiście sztuczne kwiaty często się przewijają w takich domach. Mamy tutaj jakąś kartkę, ale niestety nie ma nic na niej napisane. To jest bardzo ciekawe. Słuchajcie, to jest chyba od maszynki do strzyżenia włosów. No ale ten regał, moi drodzy, to naprawdę już robi kapitalną robotę. Nie wspomnę już o żyrandolu. Zobaczcie, oczywiście opleciony pajęczynami. Pajęczyny zwisają również w tamtym kierunku. Jak i również ten niesamowity obraz, moi drodzy. No szkoda, że nie mamy tak fajnego słoneczka dzisiaj jak w poprzednich odcinkach, no ale cóż. Oczywiście latarkę mam w kieszeni, żeby nikt mi nie zarzucił, że nawet latarki sobie nie przygotowałem. Okej, słuchajcie, zobaczcie, mamy bardzo starą wagę. Mamy również, słuchajcie, neseser i świadectwo ukończenia szkoły podstawowej. Kurczę. Powiem wam, że tu jest takie pismo, że nie mogę się rozczytać. Na pewno jest imię Czesław. A więc zapewne mieszkał tu pan Czesław. Świadectwo ukończenia szkoły podstawowej w 1970 roku. A więc zobaczcie sobie, jak to musi być stare, naprawdę. W tym momencie możecie zobaczyć niesamowite tutaj również wyposażenie tych regałów. Ja będę tak świecił bardziej od góry, żeby po prostu nikt tego światła z ulicy nie zobaczył. No, witam was serdecznie, moi drodzy widzowie. Spójrzcie w ogóle, ile tutaj zachowało się szkiełek. Naprawdę, coś niesamowitego. To wszystko jest oczywiście w pajęczynach. Jest tu kurz, no ale w pomieszczeniu, w którym nikt nie przebywa, tego kurzu będzie oczywiście mniej. Fronty szaf, jak możecie zobaczyć, są lakierowane. I naprawdę robi to ogromną, niesamowitą robotę. Jak myślicie, znajduje się coś w tych szafach? Na pewno mamy tutaj pocztówkę. Niestety nie jest ona po polsku. Zostawimy to tak, jak było. No i dobra, moi drodzy. Kurczę. W szafach jeszcze do tej pory są po prostu ubrania, moi drodzy.
Wow, zobaczcie. Stare ciuchy, które w ogóle nie są, można powiedzieć, zniszczone. I zobaczcie, jak przepięknie te szafy jeszcze tutaj nam działają. Naprawdę coś niesamowitego. Pozwolicie, że nie będę wyciągał tego wszystkiego. Zapewne to jest takie standardowe wyposażenie tych mebli. A więc mnóstwo firan, pościeli, prześcieradeł, różnego rodzaju szpargały. Ale zobaczcie, nawet mamy kluczyk do barku. Powiem wam, że jest lekko. Okej, dobra, był otwarty, ale w środku mamy tylko jeden talerzyk. Ależ to przepięknie pracuje, moi drodzy. Kolejna szafa wypełniona ubraniami. Pamiętajcie, urbex to nie jest wandalizm i niczego nie zabieramy z takich miejsc, które eksplorujemy. Nawet jeżeli będziemy myśleli, że uda nam się coś uratować. Ja mam swoje sumienie, swoje zasady. Słuchajcie, mamy pozostałości zeszytów. Mamy kartki świąteczne. Być może zobaczymy, do kogo były adresowane. No niestety jest pusta ta kartka. Na pewno mieszkał tu jakiś chłopiec o imieniu Hubert. Ciekawe, co się stało z tą całą rodziną. Zobaczcie, mamy normalnie zeszyty. Mamy kolejne świadectwo pracy. Wow, niesamowita sprawa. Mam nadzieję, że jeszcze w tym miejscu coś ciekawego mnie zaskoczy. Słuchajcie, spójrzcie na tą kankę w ogóle oraz oczywiście lampki choinkowe. Wow, ogromna szafa, moi drodzy. Ogromna szafa i taki jakby składzik z wekami. Zobaczcie, moi drodzy. Mamy regał z wekami, a raczej z pustymi słoikami. No i trzydrzwiowa szafa, która zawiera po prostu jakieś szpargały. Tu również jest jakieś pomieszczenie, gdzie, zobaczcie, są pozostałości wanny i frani prawdopodobnie. Jest też oczywiście obraz Matki Boskiej. A więc Jak myślicie, co mogło się stać z tą rodziną, że ten dom stoi opuszczony? Chyba sobie przejdziemy po prostu z drugiej strony. Ale no wnętrze jest naprawdę niesamowite. Na żywo robi to naprawdę piorunujące wrażenie. Słuchajcie, mamy mały przedpokoik i zobaczcie, co tu się znajduje. Niesamowity kapelusik i toaletka, moi drodzy. Przepiękny mebelek, naprawdę. Oczywiście sztuczne kwiatki i pozostałości lampek choinkowych. No dobra. Przejdźmy zatem do kolejnego pokoju. Zobaczcie, mamy tutaj pojedyncze obrazy. Oczywiście akcent świąteczny, zobaczcie, jest choinka. Stary, okrągły stół, mnóstwo lampek choinkowych. Niesamowite krzesła. No i po raz kolejny mebelki, moi drodzy. Niestety, jak możecie zobaczyć, cały tynk tutaj się sypie. I oczywiście jest tu mnóstwo pajęczyn. Zobaczcie, haftowany obraz Jana Pawła II. Sztuczne kwiaty po raz kolejny. Trzydrzwiowa szafa wypełniona oczywiście po raz kolejny krawatami oraz odzieżą, moi drodzy. Damską, męską, a więc na pewno mieszkali tu dziadkowie. Zobaczcie, tam jeszcze mamy różnego rodzaju kożuszki. No naprawdę niesamowity domek. W ogóle spójrzcie na te łóżko. A nad łóżkiem oczywiście niesamowity obraz Pana Jezusa. Prawdopodobnie serce Jezusa, tak to się nazywa. Tu mamy również pamiątkę pierwszej komunii. No i łóżeczko, jak możecie zobaczyć, jest. Ok. Słuchajcie, ja spróbuję przejść z tamtej strony.
To, moi drodzy, musi być jakiś magiel. I prawdopodobnie wchodzimy już do części kuchennej. Zobaczcie w ogóle tutaj. <laughs> Część kuchenna. Stare maszynki do mielenia mięsa. Suszarka. Porcelanowa lampa. Oczywiście pozostałości po starych kredensach. Metalowe lampy. Przepraszam, co ja mówię. Blaszane misy, wiadra. Jak to się nazywało? Do noszenia węgla? Węglarka? O ile sobie dobrze przypominam. No i spójrzcie na ten kwietnik, moi drodzy. Dobra, tutaj również mamy kolejny kredens kuchenny, w którym oczywiście już możecie zauważyć, że znajdują się jakieś weka, ogórki kiszone. I powiem wam, że to mnie zastanawia. W środku jest pełno jakiegoś materiału, może groszków. <laughs> No i musimy uważać oczywiście, gdzie stąpamy, bo mamy tutaj dziurę w podłodze. A przed nami kolejne pomieszczenie, które się delikatnie, moi drodzy, zarywa. Jakoś uda nam się tutaj przedostać do tyłu. Tak, kolejny pokój, moi drodzy. I niesamowity obraz. Zobaczcie, jaki on jest ogromny. Zachowało się tutaj jakieś wyposażenie. Kurczę, gdzie tutaj w ogóle stąpać, żeby się tutaj nic pod nami nie zarwało, moi drodzy. Okej. Stoję na twardym gruncie. Zobaczcie. Mamy nawet kulę. A więc osoba tutaj była niepełnosprawna do końca. Zobaczcie, mamy również stolik, krzesełko i obraz matki z dziecięciem. Kolejne mebelki. No i ten niesamowity wzór na ścianach, moi drodzy. Możecie również zauważyć niesamowitą kuchenkę. Czy to była Westfalka, czy Angielka, moi drodzy? Dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że podobają Wam się moje odcinki z takich opuszczonych domków. Ja wiem, że niektórzy z Was mają problem. Zobaczcie. Medalik. Oczywiście nie ruszamy tego, ale zobaczcie, to wszystko się tu zachowało. Mnóstwo dokumentacji domowego użytku, szpargałki różnego rodzaju, nici, miarki, zobaczcie, nożyki. No naprawdę coś niesamowitego. No i oczywiście mnóstwo starych guziczków. Guziolki muszą być na urbexie.
Mamy taborecik, no i jak oczywiście mówiłem, niesamowity stół. Nie no, powiem wam, że fajnie się prezentuje to pomieszczenie. Podejrzewam, że gdyby słońce świeciło mocniej, to widzielibyśmy zapewne ładniejsze barwy. No dobra, ja spróbuję przedostać się jeszcze na zewnątrz i zobaczymy, co mnie tam czeka jeszcze. Okej, tu mamy kolejne misy, moi drodzy. Części rowerów. <laughs> Zobaczcie, ktoś tutaj próbował rozebrać telewizor. No, dokładnie. Kurczę, zobaczcie, nie ma tu w ogóle okna. Nie ma tu w ogóle okna. Z każdej strony są praktycznie jakieś gospodarstwa. Moi drodzy, nie chcę tak chodzić, żeby mnie nikt nie zauważył, bo naprawdę wszędzie dookoła są różnego rodzaju domostwa. Tu mamy praktycznie pomieszczenie gospodarcze. Nie będę się ujawniał. Cały czas słyszę jakieś samochody, które jeżdżą. No niestety, nie dam rady wejść do tamtych pomieszczeń. Na pewno zostanę zauważony. Zarówno jak i z jednej, jak i z drugiej strony. I w dodatku jeszcze szczekające psy. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek... Mam nadzieję, moi drodzy, że ten odcinek wam się podoba. I podobał oczywiście i że docenicie to, co dla was robię. Narażając się na po prostu na to, że ktoś mnie tutaj po prostu nakryje. A nie chciałbym się po prostu tłumaczyć, co ja tutaj robię. Oczywiście nie jest to dla mnie żaden problem, bo wiem, jak się wytłumaczyć. Wiem też, że wielu z was ma problem w kwestii sumienia, że nie powinno się wchodzić do opuszczonych domów. Ja o tym również wiem i dlatego wchodzę tam, gdzie jestem mocno przekonany, że miejsce jest opuszczone, zaniedbane i zapomniane przez właścicieli, ewentualnych spadkobierców.
No nic, myślę, że pozostaje mi wykonać parę zdjęć, a następnie opuścić to miejsce. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie, drodzy patroni, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale w piątek o godzinie 19:30. Kliknij guziczek tam na dole, guziolek, subskrybuj, aby dołączyć do subskrybentów. No i tyle. To by było wszystko w tym odcinku. Życzę Wam dużo zdrówka, ciepłych dni słonecznych, abyście przyjmowali tą energię ze słońca. Trzymajcie się, do następnego. Hej!